Witajcie. Ponownie spotykamy się w Kartuskim Centrum Kultury, aby porozmawiać o tym, co to jest blues. Skąd się wziął blues, jakie są jego charakterystyczne cechy, kto go wykonuje i jak to w ogóle z bluesem było. Można powiedzieć, że blues to są początki współczesnej naszej muzyki rozrywkowej, z której wywodzi się i jazz, i potem muzyka rockowa. Więc dobrze by było wiedzieć, jak to się zaczęło, jak to z tym bluesem było. A zaczęło się to, moi drodzy, w Ameryce, w dawnych, dosyć dawnych czasach, to będą lata gdzieś powiedzmy tysiąc siedemset, tysiąc osiemset, gdzie możemy powiedzieć w ten sposób, blues został stworzony przez czarnoskórych mieszkańców Ameryki. I tutaj pytanie, jak to? Czarnoskórych mieszkańców Ameryki, czyli mówmy po prostu murzynów. Ale przecież poeta powiedział, Murzynek Bambo w Afryce mieszka, czarną ma skórę ten nasz koleżka. A więc Murzyni mieszkali w Afryce. W takim razie skąd się wzięli w Ameryce? No i to jest właśnie taka początek naszej opowieści. Wyobraźcie sobie, musimy troszeczkę historycznie sięgnąć w głąb historii Stanów Zjednoczonych. Więc wyobraźcie sobie, po odkryciu przez Kolumba Ameryki, Ameryka została powolutku zaludniana przez przybyszów z Europy. Ze wszystkich krajów Europy przybywali generalnie z Anglii, z Holandii, z Francji. Ze wszystkich krajów Europy po odkryciu Kolumba okazało się, że tam są ziemie do zagospodarowania, że tam są bogactwa różnego rodzaju naturalne, no i że można tam całkiem niezły interesik przeprowadzić, przeprowadzając się tam i uprawiając tą ziemię, czy wydobywając naturalne bogactwa tamtego kontynentu. Nie będziemy się oczywiście w detale tutaj zabawiali, jak to było. W każdym razie na południu Stanów Zjednoczonych były bardzo sprzyjające warunki klimatyczne do tego, żeby założyć tam wielkie plantacje na których można by było uprawiać bawełnę, na którą bardzo duże zapotrzebowanie było w Europie. Można było uprawiać trzcinę cukrową. Tam był dobry klimat do trzciny cukrowej, wiadomo, cukier. Tytoń na przykład, sadzono tam tytoń i zbierano, prawda, liście tytoniowe, które, z których produkowano potem cygara, na potrzeby oczywiście Europy. No i tutaj pytanie, co z tym wszystkim wspólnego mają czarnoskórzy mieszkańcy Ameryki? Skąd się w ogóle tam wzięli? A więc wyobraźcie sobie, że właśnie na tych wielkich plantacjach bardzo potrzebna była siła robocza, czyli mnóstwo ludzi było potrzebne do tego, żeby tą bawełnę zbierać, tą trzcinę cukrową, ten tytoń uprawiać, potem go zbierać, magazynować, przetwarzać i tak dalej. A nie było tam specjalnie komu pracować. Przybyszów z Europy było mało. Praca byłaby na tych plantacjach bardzo ciężka. No i plantatorzy zachodzili w głowę, skąd wziąć tutaj jakąś siłę roboczą, która by stosunkowo niedrogo popracowała i dała zarobić. Wyobraźcie sobie, wpadli na iście szatański pomysł. Mianowicie, przywieziemy sobie tutaj niewolników z Afryki. A w jaki sposób to trzeba zrobić? No, trzeba po prostu wziąć i wysłać tam statki, które będą chwytać tych yy, ciemnoskórych mieszkańców Afryki, czyli murzynów. Przywiozą ich tutaj, no i my tutaj ich zatrudnimy jako niewolników do pracy na naszych plantacjach. No więc w różny sposób urządzano różne wyprawy statkami, żaglowymi oczywiście w owym czasie, na tamte tereny. Częściowo również plantatorzy doszli do porozumienia z piratami, którzy oczywiście przy wybrzeżach Ameryki Północnej grasowali. Wiadomo, statki z Ameryki do Europy wiozły różne ciekawe towary, ważne, drogie, więc piraci mieli tam łatwy zarobek, mianowicie łupili po prostu te statki i zabierali towar, zabierały, zabierali towar i sprzedawali go na swoje, na, do swojej kieszeni, prawda, w Europie. No ale się okazało, że te statki często były uzbrojone, więc walka piratów z takimi statkami nie zawsze była szczęśliwa. Czasami się zdarzało, że jednak statek piracki został zniszczony. No więc o wiele łatwiejszym sposobem zarabiania było, były wyprawy na Czarny Ląd, do Afryki. Więc piraci się również tym procederem zaczęli trudnić, podpływali do brzegów Afryki i tam, obserwując, prawda, Wzdłuż brzegów płynąc, obserwując, co tam się na lądzie dzieje, znajdowali takie wioski murzyńskie, które w nocy otaczali, wyłapywali wszystkich murzynów, zakuwali ich w kajdany, wiązali ich po prostu sznurami i prowadzili na brzeg, gdzie czekały już łodzie, ładowali je na statki i tymi statkami płynęli do Ameryki. Oczywiście wiadomo, że podróż do Ameryki, no to jak dzisiaj samolotem, proszę Państwa, osiem godzin i jesteśmy w Ameryce, statkiem powiedzmy pasażerskim tydzień i jesteśmy w Ameryce. W owym czasie statki żaglowe pływały, a jak były niesprzyjające wiatry, no to taki statek potrafił czasem tygodniami, miesiącami płynąć do tej Ameryki. No, ile potrzeba było wody, wyżywienia dla takiej całej rzeszy niewolników, którzy na tym statku byli zgromadzeni, to nie muszę wam mówić. Oczywiście bardzo często brakowało tego jedzenia. Wiadomo, statki były napędzane siłą wiatru, a czasami zdarza się, że przez wiele dni cisza na morzu, nic nie wieje, statki stoją w miejscu, a ludzie się gotują na tych statkach z upału, prawda? Więc warunki były naprawdę nieciekawe. Mnóstwo tych niewolników umierało po prostu na tych statkach, po prostu wyrzucano ich na, do morza. I tym nieszczęśnikom, którym udało, których udało się dowieść do wybrzeży Stanów Zjednoczonych, Ameryki w owym czasie, tych sprzedawano potem normalnie na targach niewolników. Takie targi urządzano przecież w miastach, gdzie sprzedawano bydło, gdzie sprzedawano różne inne rzeczy, narzędzia, towary, krowy, konie sprzedawano, owce. Tam również przy okazji sprzedawano tych niewolników. I cóż, taki niewolnik dostał się na plantację takiego właściciela plantacji, który go tam, prawda, dawał mu spanie w jakimś tam baraku, dawał mu marne jedzenie, żeby tylko przeżył, dawał mu ubiór, jakiś taki najprostszy, jakiś taki spodnie, jakiś, jakiś, jakaś koszula, jakieś coś takiego. Tam wiadomo było ciepło, nie było, nie było potrzeba noszenia płaszczy, kożuchów czy takich rzeczy, prawda. No i taki niewolnik musiał na tej plantacji pracować od rana do wieczora. Po dwanaście godzin, po czternaście godzin. Od świtu do zmroku, jak się tylko dało. Pracowali przy zbiorze bawełny.
Przy, przy ścinaniu trzciny cukrowej i uprawianiu jej w ogóle, zanim wyrosła. Oczywiście przy sadzeniu i zbieraniu tytoniu. No więc calutki dzień pracy. Wieczorami zostawali, wracali do swoich siedzib, gdzie nocowali w tych swoich barakach. Dzisiaj o tych czarnoskórych mieszkańcach Ameryki mówi się Afroamerykanie, ale w owym czasie mówiło się po prostu murzyni, niewolnicy. Wyobraźcie sobie taką ciężką pracę na plantacji, kiedy rzędami krzaków bawełny, pomiędzy krzakami bawełny poruszają się ci niewolnicy, trzymając na plecach takie wielkie kosze, a często były to po prostu wory, takie wielkie wory zawieszone na ramiona, zrywają te kłębki tej waty bawełnianej i wrzucają do tych worków. I tak cała grupa tymi rzędami, jak rzędy porzeczek, które u nas się sadzi, prawda? Wiecie, jak to czasem na plantacjach jest, tam były rzędy właśnie krzaków bawełny na przykład. I tak cała grupa szła tymi rzędami, zbierając tą bawełnę. Oczywiście wyobraźcie sobie, że te plantacje to miały czasami w jedną stronę po parę kilometrów. Szło się w tym upale, w tym wszystkim i zbierali tą bawełnę, powiedzmy, do tych koszy. Żeby sobie troszeczkę jakby ułatwić, urozmaicić tą, tą, tą ciężką pracę, żeby po prostu szybciej to wszystko leciało, ten czas płynął i żeby tak troszeczkę zapomnieć o tym nieszczęściu, które ich tutaj spotkało, podśpiewywali sobie. Oczywiście podśpiewywali sobie takie swoje własne opowieści na temat, na przykład śpiewali coś takiego. Spróbuję wymyśleć coś takiego, na przykład idą sobie i śpiewają sobie. O, jak mi smutno, o, jak mi źle, pracować muszę całe dnie. O, jak mi smutno, o, jak mi smutno, o, jak mi źle, o, jak mi źle. I to tak się wszystko toczyło i oni sobie tak idąc śpiewali. Ale potem było tak, że jeden z tych takich, powiedzmy, ten pierwszy taki, który najlepiej śpiewał, powiedzmy najgłośniej, to nadawał ton, on zaczynał, a całe te wszystkie inne rzędy mu odpowiadały na to jego zawołanie. Czyli on zawołał, a oni mu odpowiadali. A te ich śpiewy wyglądały mniej więcej tak.
O, jak mi smutno,
O, jak mi smutno,
o, jak mi źle,
o, jak mi źle,
pracować muszę
pracować muszę
całe dnie.
całe dnie.
O, jak mi smutno,
O, jak mi smutno,
o, jak mi źle,
o, jak mi źle,
pracować muszę
pracować muszę
całe dnie.
całe dnie.
Oj,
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 oj.
oj. I właśnie w ten sposób, zbierając tą bawełnę, przy tym śpiewie okazało się, że czas szybciej płynął, mieli kontakt ze sobą ci wszyscy, którzy właściwie siebie nie widzieli spoza tych krzaków bawełny, ale siebie słyszeli i wiedzieli, że chyba równo idą, nikt nie zostaje z tyłu, nikt nie wyprzedza. W ten sposób pracowali do późnych godzin wieczornych, kiedy się już robiło ciemno, wracali z powrotem do swoich baraków, do swoich siedzib i jeżeli jeszcze troszeczkę mieli siły, to mogli sobie spotkać się gdzieś pod którymś z barakiem i zaśpiewać sobie również różne takie piosenki, pieśni, może właśnie coś w tym stylu, opowiadające o tym, jak tu jest ciężko, a jak było pięknie tam u nich w ich ojczystym kraju, gdzie przyroda była dla nich, gdzie możemy sobie tak wyobrazić, wystarczyło zerwać pomarańcze z drzewa, jakiegoś banana złapać, prawda, czy tam upolować sobie jakieś zwierzę i to w ten sposób tam sobie swobodnie, spokojnie żyli, wolni byli, panami swojego czasu, a tutaj muszą tak ciężko pracować. W trakcie tych spotkań, kiedy siedzieli sobie tak przed swoimi barakami i śpiewali sobie piosenki, swoje pieśni, swoje opowieści, oczywiście próbowali wymyślić sobie jakieś instrumenty, którymi mogli sobie jeszcze urozmaicić ten swój śpiew. I słuchajcie, wymyślili sobie przecież coś takiego, jak tutaj widzicie, jest wam doskonale znane, a im było na pewno znane. To jest po prostu łuk. Po prostu łuk, którym się strzelało, prawda? Taki łuk okazało się, że wydaje pewien dźwięk, kiedy się go tutaj Słyszycie ten dźwięk, tylko że on jest bardzo słabiutki. Więc oni wpadli na pomysł, żeby cokolwiek znaleźć. Znalazł na przykład, o, ja tutaj mam, znalazłem taką miskę. Taką miskę, widzicie, ta miska jest w zasadzie plastikowa, ale w ich, w ich czasach to była, mogła być miska drewniana, może blaszana. I taką miskę wystarczy tutaj przy tym łuku w jakiś sprytny sposób zamontować. To można było w różny sposób przywiązać tą miskę jakoś tutaj do tego łuku. Teraz tutaj można, ja znalazłem taki sobie tutaj wszystko, co, co pod ręką było. Oni mieli patyki, klocki różnego rodzaju, a ja znalazłem taki plastikowy klocek, ale to nie jest ważne. Moja miska też jest plastikowa, przecież nie, nie inna. Podłożyłem sobie tutaj ten klocuszek i już powstał mi taki instrument, którego głos zdecydowanie jest teraz głośniej, prawda? Ten dźwięk do was dociera o wiele zdecydowanie głośniej, bo został przez tą miskę tutaj troszeczkę wzmocniony. To jest taki starodawny wzmacniacz dźwięku. No, posługiwali się tym, co mieli, prawda? No i oczywiście śpiewając, sobie grając, mogli sobie w tej chwili na tym instrumencie próbować różnych dźwięków. Pracować muszę całe dnie. O, rozsypał mi się instrumencik, ale ja go sobie zaraz tutaj poprawię. I jeszcze raz sobie spróbujemy zagrać taką melodyjkę, prawda? Taką melodię, którą przed chwilą żeśmy sobie śpiewali. O, jak mi smutno, o, jak mi źle, pracować muszę całe dnie. I tak wyglądał ten pierwszy instrument, który sobie na pewno tam przy swoim baraku skonstruowali. Oczywiście, kiedy mieli troszeczkę więcej czasu, to powolutku, powolutku mogli sobie skonstruować już taki gotowy instrument, który wam za chwileczkę pokażę. Jest to taki instrument, który był możliwy do skonstruowania tam właśnie w tych dawnych amerykańskich czasach na plantacji. Pokażę wam za momencik. Tak wygląda ten instrument. Oczywiście on ma tutaj taką bardzo ozdobną główkę przypominającą antylopę, które znali doskonale ze swoich amerykańskich, e, afrykańskich czasów. Prawda? Tutaj e, takich zwierząt pięknych nie było. Tutaj pięknie kawałeczek takiego drewna wyrzeźbiony, prawda? Tutaj jest wyrzeźbione, to wszystko, widzicie, to jest pięknie ozdobione, ale najważniejszą rzeczą tego jest Możliwość wydobywania z tego dźwięku. Słuchajcie, tutaj naciągnięta jest skóra z kozy. Wyprawiona skóra z kozy, która tworzyła tutaj takie pudło, które tam, pamiętacie, wtedy była ta taka plastikowa donica, a teraz to już jest takie pudło. Tutaj naciągnięto skórę z jakiejś kozy, prawda, która została zjedzona, skóra wyprawiona i naciągnięta tutaj gwoździkami, przybita, prawda, do tego urządzenia. E, Tutaj zamontowano strunę. No struny to wiecie, w owym czasie konstruowało, budowało się struny ze zwierzęcych jelit. Po prostu z barana jelita skręcało się w takie sznurki jakby, suszyło się to na słońcu, to było dosyć mocne, taki, taki rzemień powstawał i ten rzemień zakładało się tutaj o na taki kołeczek, zawijało się, tu się ten rzemień naciągało. Ja oczywiście mam już współczesną dzisiaj taką strunę nylonową, ale wyobraźcie sobie, że to jest właśnie taki rzemień, który tutaj przechodzi. Tutaj jest podparty takim kloce, klocuszkiem, prawda, który opiera się na tej skórze, yy, koziej skórze wyprawionej. Tutaj jest zamocowany z tyłu. I słuchajcie, na takim instrumencie, zresztą ten to już jest pięknie ozdobiony instrument. Na początku na pewno nie był tak pięknie zrobiony, ale z biegiem czasu powolutku zdobiło się go w różne takie kwiaty, różne wzory takie, które pamiętali ze swoich afrykańskich czasów. I słuchajcie, na takim instrumencie można już całkiem przyzwoicie zagrać jakieś melodię. Na przykład ta melodia. Pamiętacie tą melodię? O, jak mi smutno, o, jak mi źle, pracować muszę całe dnie. O, jak mi smutno, o, jak mi źle, pracować muszę całe, całe dnie. Jak widzicie, można cał-, całkiem rozbudowaną, skomplikowaną melodyjkę nawet na tym zagrać. Piękny instrument, który na pewno ubogacił tą, ten śpiew e, niewolników po pracy.